Cześć, to znowu hompier, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Miedieval 2 Total War. Oblegamy Caernarvon, to znaczy oblegamy i oni wyszli do nas, tak więc zaraz zaczną wybiegać. Myślę, że wy opuścicie drabiny. I wy też opuścicie drabiny. Wy opuścicie to. Łucznicy zacząć strzelać. Dobrze, strzelać do nich, strzelać. Bardzo dobrze, rozproszyli się. Trzymać szyki. Bardzo dobrze, wybić ich. Dobra, wycofać się.
Our men are under attack. We need to act.
Dobra, tutaj widzimy, możemy na tych szarżować. Na chłopów. Wy na tych szarżujecie. Już. Dobra, wy na tych atakujecie. Dobra, wy pomożecie tym. Dobra, atakować tych. Dobra, oni tu mają dowódcę. On zaraz padnie. Niech pada, niech pada. Dobra, wy się wycofać i atakować tych. Nie wchodzić do środka. Budynek przechwycony, brama, bardzo dobrze. Gonić i gonić. Tutaj mamy jakąś tam potyczkę. Bijemy się z...
Good tidings.
O! Wrogi generał zginął.
The enemy general lies dead. Send that base cur to hell.
Bardzo dobrze. Atakować ich, nie dać im uciec. Nie tak prosto.
The walls are no longer ours. The enemy have taken them.
Gdzie tam tych odciągnęli? Kurna, gdzie wy... Pomóżcie tutaj. Bardzo dobrze. Gonić ich. Budynek przechwycony ponownie. Aha, bo straciliśmy go, okej. Nawet nie zauważyłem.
The battle is very Much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Tam ci tam stoją. Okej. A my tu wbijamy do środka. Rozwalać ich, rozwalać. Bardzo dobrze, gonić ich. Gonicie ich. Atakować ich. Dobrze, siekać ich, siekać.
My lord, our men are in command of the castle.
Siekać ich, dobrze. Dobra, opanowaliśmy ten zamek.
Our men are under attack. We need lost. Our men no longer command the castle.
Dobra, straciliśmy kontrolę, już wyszliśmy na rynek. Ci tutaj stoją, próbują strzelać. Nie są głupi. Tutaj trochę wojska potraciliśmy. Ale tutaj dalej mamy konnicę.
Our men are under attack.
Dobra, strzelać do tych.
We must act now.
Ale nie, wy atakujecie. <laughs> Sorry. Atakować ich. 2 minuty 28 sekund. Albo zostawcie ich. Zostawcie, bo nie chcę stracić armii. Za dużo. Oni strzelają. Okej.
Our men are under attack. We need to act.
Dobra, wy się wycofacie. Wy też. Tutaj. A łucznicy zaczną w nich naparzać. Bardzo dobrze. Wy się tu cofacie? Ojej. Ile tam nam zostało? Minuta 47. Dużo czasu jeszcze. Dużo. Za dużo. Strzelać w nich. Strzelać, dobrze. Bardzo dobrze, ale ich koszą. Bardzo dobrze. Koście ich.
Dobra. Caernarvon jest nasz, 50 sekund zostało. Dobra, rozluźnić szyk, żeby nie mogli was trafiać w ogóle. Bardzo dobrze, strzelać. Strzelać do nich, mamy 15 sekund. Kończymy to. Kończymy to. Koniec bitwy, czas minął.
This is a clear victory.
Wygraliśmy.
The go.
Tak więc zdobyliśmy Caernarvon. Nie opłaciło im się to wyjście z osady, kompletnie.
Yes, sire.
Okupujemy osadę.
Splitting the troops. Splitting forces, sire.
Misja wykonana i dostaliśmy 4 oddziały rycerzy w zbrojach.
Splitting the troops. The army, sire.
Bardzo dobrze. Hiszpania i Portugalia sojusz. A ty masz dojść tu.
Yes, my lord. You have a proposition?
Chcemy sojusz i prawa handlowe.
It seems we have reached a you are very reasonable.
Okej.
Very.
Ogłoszono sojusz i relacje polepszone mamy z Portugalią, gdyż oni mają też z nimi sojusz. O kurde, <laughs> tu miejsca nie ma i oni się na zewnątrz
Your will, sire.
zaczęli pojawiać. Dobra, w ogóle doszkolimy ludzi. A wy się chociaż zbijcie w jeden oddział.
Your will, sire. Joining forces, joining my lord. Yes, sire.
Kurna. No.
Joining forces, my lord.
Bardzo dobrze. Tutaj Hiszpanie są. No, Duńczycy tu chcą Brugię zagarnąć. Po tak ciężkich walkach o Brugię oni chcą mi zająć? To jest niepojęte.
An honor, sire.
Dobra, w następnej... Mam nadzieję, że oni nie zaatakują tego.
Zaatakowali Brugię, dobra. Z Maurami mam się porozumieć. Dobra, to ty idziesz tutaj.
Sire.
Tutaj gdzieś oni są.
Impossible, my liege. Yes, my lord. Tomorrow's journey planned out.
Relacje polepszone mamy z Hiszpanią. Kardynał państwa papieskiego umiera. Cesarz Bizantyjskiej i Wenecja mają wojnę. Tu zrekrutowaliśmy. Punkt handlu żywnością zbudowany. Dobra, mam nadzieję, że oni tu przegrają. Tak samo jak my. Później zamienię to w gród. Jak tylko będę miał trochę więcej hajsów. 800 florenów to kosztuje. Dobra. Kończymy turę. Szkoci coś od nas chcą. Nie, nie chcą nic, dobra. Dobra, zdobyli Brugię. Źle. To my zaatakujemy tutaj. Co to jest w ogóle?
Boarding, sire. Climb deck.
Dobra, to już jest szkockie.
Yes, sir.
Coś nam nie wyszło. Totalnie, dobra. To Szkotów trzeba rozwalić. Zbudujemy armię i Szkotów rozwalimy. Dobra, was ze szkole. I zakończę turę już. O, jest miasto Maurów. Szkoci tu próbują coś robić. Maurowie i Hiszpania toczą ze sobą wojnę. To źle.
Your Majesty.
You have a proposition for my Sultan? There is no honor in forcing discussions.
Dobra.
Of course.
Nawiązaliśmy kontakty z tymi, tak więc zostaliśmy dwa oddziały znowu, <laughs> które stoją znowu na zewnątrz.
Well, sire. Yes, sir. To the ship.
Ich wpakujemy na statek. Kurna, zaznacz się na statek.
Joining the fleet, sire.
A tutaj się jeszcze doszkalają ci. Okej. Tych tu wysłałem właśnie, żeby
Aye, sire.
No w ogóle kupca, kompletnie o nim zapomniałem.
My lord. At your service.
Ships ready.
My lord. I can't do that, sire.
Fleet ready, sire. Fine day to sail.
Ja nie chcę armii wysadzić, bo chcę tego agenta wystawić.
Yes, my liege. Unloading my wares, sire.
Bardzo dobrze. Nie dojdziesz tu, to źle.
Command.
Okej. No i zakończymy turę. Szkoci coś tu próbują cały czas, nie wiem, co to znaczy, że tak się witają, a nie chcą nic zrobić. <clears throat> Dobra, Maurowie i Portugalia zawarły sojusz. A ci zawarli rozejm, czyli zakończyła się wojna. Długo ona nie trwała, bo jedną turę. O, jesteśmy na minusie. Kurde. Dobra.
My lord. Journey onward.
Ty dojdziesz co najmniej tu.
Opening a new trade lane.
Ile to nam daje? 11. To daje 15, to idziesz tu.
Command. Excellent, sire. Establishing a new trade.
Z tym nie będziemy się bić. Mamy szkockiego kupca. Dobra. Zakończymy turę. Bo tam się doszkalają w Carnarvonie. Tutaj Szkoci cały czas coś robią, nie wiem. Ech. O, Duńczycy coś.
Greetings.
Prawa handlowe.
I'm preparing work for you today.
Okej. Dobra, chcemy prawa handlowe.
This is wonderful. I shall have some wisdom to share.
Ale sojusz też weźmiemy, myślę.
A well thought out goodbye.
Dobra.
I look forward to our next meeting.
Mamy sojusz z tymi, tak więc nie będą nam przeszkadzać, jak tu będziemy Antwerpię przejmować. Sycylia i Maurowie wypowiedzieli sobie wojnę. Ci Maurowie cały czas się z kimś tłuką. Miasto się rozrasta.
Dobra. Ja tutaj nie mam za bardzo do nich z czym wyjść. Bo nie mam hajsów na wybudowanie armii. Źle, źle, bardzo źle. Dobra, zakończymy turę. No już od razu jesteśmy na plusie. A, bo od Rady Królewskiej dostaliśmy golda. No i bardzo dobrze. Idealny moment. Rekrutacja i tych dwóch zrekrutujemy wpierw. I to wszystko. Tutaj nie mam portu wybudowanego. Mam. Dobra, jeszcze jeden statek. Okej. Zakończymy turę od razu. Szkoci się nam kłaniają. Ponownie. Raport rekrutacji. Kurde, jesteśmy znowu na minusie. Dobra, tutaj mamy jakieś tam wojsko. O kurde, zapomniałem włączyć stopera, już jest chyba totalnie po czasie. Myślę, że podzielę to na dwa odcinki po prostu i wrzucę to osobno. Bardzo was przepraszam za to. Zapomniałem oczywiście stopera włączyć.
Ships ready.
Dobra, no to myślę, że na Szkotów się wybieramy powoli. I stoczymy tutaj pierwszą bitwę ze Szkotami.
Your will, sire. Order.
Całą armią wyjdziemy.
Sire. Sire.
Tak, chcemy zaatakować ich.
Sire.
Dobra, czyli wojna wypowiedziana i stoczymy bitwę na ławie bitewnej.
Preparing the men to attack.
Dobra. Czyli pierwsza nasza wojna. Toczymy wojnę ze Szkotami. Mamy śnieg. Jesteśmy na wzgórzu. Myślę, że to nam pomoże. Naszych łuczników rozstawimy tu. Myślę, że będziemy się bronić zaciekle. Gdyż jesteśmy na wzgórzu, to nam bardzo pomaga. W ogóle wejdziemy wszyscy wyżej.
Tu się ustawcie jakoś. Wy się ustawcie gdzieś tu. Kurna. No, gdzieś tam. Łuczników tutaj zbijemy w kupę. Wy tutaj się ustawicie. Wy tu. Wy tam. Wszyscy. I wy tu. I kogo tam mamy z tyłu? Nikogo. Zdawało mi się. Dobra. Łuczników mamy z przodu tutaj. Trochę bliżej ich damy. I rozpoczniemy walkę. Łożko ci za dużej armii tej nie mają. Ale widzę, że chcą szarżować. Bardzo dobrze, jestem na wzgórzu. Co my tu mamy za opcję w ogóle? Biegnij. Włącz tryb pojedynku, wyłącz strzelanie na zawołanie. Tak, chcę włączyć strzelanie na zawołanie. Strzelacie od razu, jak tylko znajdziecie ich w zasięgu. Dobra, ognia. Dobra, włączymy im to jednak. Czemu nie strzelacie? Strzelacie, dobra, bardzo dobrze. Bardzo dobrze strzelać, strzelać. Ognistymi strzałami. Oni idą w szyku. Strzeliwać ich. Tam się udacie. Wy też. Wy się tam udacie. Dobra, wy uciekacie. Nie wiem, co oni robią. Dobra, tu staniecie sobie. Dobra, ostrzeliwać ich. Oni nie mają żadnych łuczników ani nic takiego. Widzę, że nie. Dobra, szarżują. Jednak się wycofują, nie wiem, co oni wyprawiają. Kompletnie, dostają tylko strzałami cały czas. I giną. Dobrze, strzelać w nich, strzelać.
Duża jest ta armia, kurde. Strzelać w nich, strzelać, strzelać, cały czas strzelać. Nie biec, iść. Dobra. Ostrzeliwać ich cały czas. Zbić się w szyk. I lać się, lać się. Wjechać w nich. Co my tu mamy? Oszczepników. Tam straż miejska ucieka. Dobra, wjechać im w plecy. O to mi chodziło tutaj mniej więcej. Z tym wycofaniem tych wojsk. Dobra, łuczników wycofujemy wszystkich. Wszystkich łuczników tu wycofujemy. Z pola bitwy. Bardzo dobrze, tłuczcie ich tu. Kurde, ci oszczepnicy rozwalają mi konnicę. Dobra, tłuc ich. Tłuc ich, dobrze. Dobra, wrogi generał zginął. Gdzieś tu w walce.
Only half the enemy force remains.
Dobra, to tu konnica wycofać się. Dobra, oni tutaj w ogóle w popłoch wpadli. Kogo my tam mamy łuczników? Dobra. Wybijajcie się tu, czemu wy stoicie? Dobra, ci. Wybijajcie tu. Wy uciekacie przed tymi.
Dobra. Strzelać w tych. Dobra. Wy się wycofujecie. Co wy w ogóle robicie? Dobra, wbić w nich chłopi. Ale wy macie ich tłuc, a nie biec. Tłuczcie ich. Dobrze. Tutaj wrogi generał jest, a było, że zginął. Kurde, co jest? Uciekają. Strzelać w tych. Dobra. Nie strzelać, wycofać się. Dobra, wbijać w tych. I wrogi generał pada.
Behold how our cowardly foe all of Christendom will be awed by...
Dobra, zwycięstwo, bo się poddali, koniec bitwy. Bardzo dobrze, tutaj mamy wrogich żołnierzy. Że jesteśmy, to zażądamy okupu. Przyjęli okup, bardzo dobrze. Kapitan Misiel. Dobra, weźmiemy go.
Glorious victory is ours, sire. My lord. Yes.
Dobra, czyli mamy z nimi wojnę.
Fleet ready.
Dobra, tutaj z Londynu weźmiemy oddziały.
Order. Sire.
I wyruszymy na Antwerpię.
Order. Your will, sire. My lord. Your will, sire. Move!
O kurde. <laughs> Dobra. To zrobimy tak. Weźmiemy tego tu.
My lord.
Tego tu. Tych weźmiemy, tego, tego, tego.
My lord. Your will, sire. Sire. Your will, sire.
Tych wszystkich oszczepników weźmiemy.
Sire. Order.
Weźmiemy tych kuszników.
Your will, sire. Sire.
Your will, sire. Sire.
Bardzo dobrze. I wy się wycofacie z powrotem do Londynu, a wy zaatakujecie Antwerpię.
Aye, sire. Sire, we are leaving the ships. Sire. Yes, sire. My lord.
No i dobra. Zakończymy turę. Szkoci coś chcą. Nie chcą nic, znowu się tylko kłaniali. Mimo wojny. Mamy zdobyć Antwerpię. Mediolan, Węgry, sojusz. Dobra, atakujemy Antwerpię.
To battle it is then, sire. Prepare to assault the walls. We lay siege.
Dobra, myślę, że tylko taran wystarczy,
Siege force reporting, my lord.
żeby to miasto zdobyć. Dobra, i ponownie czas się kończy, tak więc do zobaczenia w następnym odcinku Zagrajmy w Miedieval 2 Total War. Cześć!